Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj zapraszam Was na wspaniały deser. Kruszonka na ciepło z malinami oraz z jabłkami. Zapraszam! Do przygotowania kruszonek w dwóch smakach będziemy potrzebować dwie formy do pieczenia o wymiarze dwadzieścia na piętnaście centymetrów, dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, sto dwadzieścia gramów brązowego cukru, sto pięćdziesiąt gramów masła w temperaturze pokojowej, jedno duże jabłko, jedną łyżkę cynamonu, dwie łyżeczki miodu, jedną szklankę malin, mogą być mrożone, jedną łyżkę brązowego cukru, jedną łyżeczkę ekstraktu lub aromatu waniliowego, jedną łyżkę skrobi kukurydzianej. Bierzemy miskę, wsypujemy mąkę, sto dwadzieścia gramów cukru oraz wrzucamy masło. Wszystkie składniki rozcieramy w palcach, żeby pozostały nam grudki ciasta jak na kruszonkę. O, dokładnie takie. Bierzemy miseczkę z malinami i dodajemy do nich ekstrakt waniliowy, łyżkę cukru brązowego oraz skrobię kukurydzianą. Wszystko razem łączymy ze sobą. Do jednej z foremek wsypujemy maliny i połowę kruszonki. Teraz bierzemy jabłko, obieramy go, kroimy na kosteczkę i łączymy z cynamonem oraz miodem. Wszystkie składniki mieszamy, żeby miód dobrze i cynamon oblepiły jabłka. Wsypujemy do drugiej foremki i oczywiście posypujemy drugą połową kruszonki. Nasze desery pieczemy trzydzieści minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół. Po tym czasie nasze wspaniałe ciepłe kruszonki są gotowe. Można je podawać również z lodami waniliowymi, smakują wtedy wyśmienicie. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz komentarz. Subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami, a przed nami jeszcze mnóstwo jesienno-zimowych wspaniałych przepisów oraz oczywiście na świąteczne wypieki i potrawy. Zapraszam!